Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W Twoim Kodiaq pierwszej generacji przewody zasilające szyberdach, lampy czy gniazdo 12V często pękają tuż za przejściu przez gumową osłonę drzwi. Objaw? 10 cm luka w izolacji, bezpiecznik ciągle wypala, a elektronika wariuje. Zamiast wymieniać cały wiązkę za 1000 zł, wystarczy zestaw naprawczy z przewodem 2,5 mm kwadratowego, termokurczliwą rurką i złączkami hermetycznymi. Praca zajmuje 25 minut i potrzebujesz tylko zestawu, opalarki, komberek z izolacją, izopropanolu i klucza 10. Otwórz maskę, odłącz minus akumulatora, zdejmij uszczelkę drzwi i wysuń gumowy przepust. Przeciągnij przewód do przodu, odetnij uszkodzony fragment na 2 cm przed i za pęknięciem. Odetnij nowy kawałek o tej samej długości, zdejmij 8 mm izolacji z obu końców. Włóż końcówki do miedzianej rurki zaciskowej, zaciskając ją kombinerkami z blokadą, potem przykryj ją rurką termokurczliwą z klejem i podgrzej opalarką aż do wypłynięcia kleju. Owiń całość oplotem ochronnym, przesmaruj silikonem i przeciągnij z powrotem przez przepust, zwracając uwagę, by przewód nie był napięty przy pełnym otwarciu drzwi. Montaż w odwrotnej kolejności, podłącz akumulator i sprawdź na komputerze, czy nie ma błędów B132F. Zestaw kupisz w sklepach z częściami WAG albo przez internet. Wystarczy wpisać numer 5 971627. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.